ZumiWideo prezentuje.
Firma Pferd VSM w Kostrzynie Wielkopolskim jest spółką joint venture z kapitałem niemieckim i bezpośrednim przedstawicielem niemieckich firm August Rüggeberg GmbH oraz VSM AG Hanower. Pferd oraz VSM to światowi potentaci branży narzędziowej w obszarze obróbki powierzchni oraz cięcia materiałów. Oferta firmy Pferd VSM to szeroki program produktów obejmujący niemal kilkanaście tysięcy pozycji katalogowych, jak i narzędzi realizowanych według indywidualnych potrzeb. Jednym z priorytetów firmy jest szybkie i punktualne dostarczenie towaru. Wdrożone i stale udoskonalane rozwiązania logistyczne zapewniają pewną dostawę w ciągu 24 do 48 godzin. Ważną przewagą firmy Pferd VSM jest wiedza i doświadczenie połączone z bliską współpracą z klientem w miejscu jego pracy. Gwarantuje to indywidualne wsparcie techniczne i profesjonalne doradztwo, zarówno dla klientów końcowych, jak i partnerów handlowych.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.